Cześć, hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Przemek, to jest Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na mapie Typowa Polska Wieś V trzy. My dzisiaj sobie zaczynamy od Ursusa C trzysta pięćdziesiąt pięć, bo w dzisiejszej akcji będziemy przetrząsać siano, które w ostatnim odcinku kosiliśmy. Niestety dzisiaj jestem sam na tym odcineczku. Może, nie wiem, stety czy niestety, ale no, nie będę miał zbytnio co mówić. Sobie cofnijmy po pająka i przetrząśniemy, nie wiem, zobaczę z czasem jak wyjdzie. I jak będę miał co mówić, w ogóle ona chyba olej bierze ta pięćdziesiątka piątka nasza, bo kopci jak popierdzielona trochę tak sobie. No i ogólnie nie wiem jak będzie mnie słychać. Miejmy nadzieję, że na mnie nie zagłuszy. W ogóle, jak nie wiem, czy zauważyliście, czy nie zauważyliście, to C trzysta pięćdziesiąt pięć jest naszym nowym nabytkiem. Kupiona jest za grosze w bogatej nadwersji, jak widać. Może nie bogatej wersji wizualnie, ale no kabinkę mamy naglaka, to już, to już jest coś. I pająk też jest oczywiście nowym nabytkiem, żeby, żeby nie było. Se pająka teraz rozłożymy. Przetrz-, przetrząs-, może nie wiem, czy to będzie realnie, czy nie, ale przetrząsanie zacznę sobie od środka. Nie wiem, nigdy nie bawiłem się w takie rzeczy. Ja bawiłem się bardziej grabiarką agrometu, agrometu czy agrozetu, nie wiem. Tą polską, fam-, Famarolu chyba, o. Siedmiu albo pięciu gwiazdową, już nie pamiętam. A nie chcę skłamać. W ogóle sześćdziesiąteczka nawet ładnie nam chodzi. Dobra, pięćdziesiątka piątka, żeby nie było, że coś mylę. I w ogóle też nierealnie zrobiłem trochę. Mam z racji, że sześćdziesiątka, dobra, będę mówił sześćdziesiątka, ma sprzęgło dwustopniowe. Znaczy, może dlatego, że wałek kręci w dwie strony, a ja cofałem. A niestety w farmingu, że tak powiem, tego odwzorowane nie ma. W ogóle jest godzina dwudziesta trzecia u mnie w realu, czy coś. Nawet grubo po. I dlatego mogą wydawać trochę dźwięki osoby śpiącej z pokoju. A bywa tak.
Miejmy nadzieję, że tego tak nie złapię. I ogólnie chciałem wam też powiedzieć, że pod ostatnim odcineczkiem było trzydzieści cztery łapki w górę bodajże. I wy, nie wiem, wyświetlenia zatrzymały się na sto sześćdziesiąt dwa, czy to jakaś wina YouTube'a, czy jak. Nie mam pojęcia. I co ja chciałem jeszcze powiedzieć? W następnym odcinku może już ktoś będzie, a bardziej nie może, a na pewno. I, i, i... Zawsze zapominam, co mam powiedzieć. Przed odcinkiem tyle sugestii mi przychodzi, co będę mówiła. Mm. No tak, w następnym odcinku będzie raczej zgrabianie, chyba że w tym jeszcze to zrobię. Też wątpię. Śmiem wątpić. Mm. Przygotowywanie bizona też będzie bardziej, chociaż może nie przygotowanie, ale szczepimy z headerkiem go. Ale nie teraz, nie teraz, żeby nie, żeby nie było, że sobie ktoś chęci narobi. Dobra, w sumie ta łąka jest przetrząśnięta. A jak sam jestem, to nie mam co gadać i czasami pierdzielać rzeczy. Dobra, złóżmy sobie i lecimy na następną łąkę, bo dopiero cztery minuty jakoś. W ogóle fajnego full scripta ma, nie wiem, czy ktoś zauważył, czy nie. Nie wiem, w ogóle miałem ją niewypakowaną w modach, tak aż się zdziwiłem. Jeszcze tak patrzę tur, myślę sobie, coś fajnego będzie, do belek ładowania czy coś. I się okaże, jak się sprawdzi. Jak na razie miło zaskakuje mnie, chociaż mogłem wziąć puszkę, ale tak pomyślałem, że seria taka, taka wizualnie zniszczona pięćdziesiątka piątka z taką bogatą wersją kabiny się przyda. I w ogóle będziemy musieli zaraz miniatureczkę zestrzelić. By trzeba chudy wyłączyć. Miniatureczka będzie ładna wtedy. No i ogólnie na rolniczy kanał kupiłem już aparat, aparat zaawansowany, kompakt. Także będzie się działo już niedługo, żniwa i w ogóle. Będzie co nagrywać.
W ogóle ta sześćdziesiątka tak kopci, a widzę ropę i nawet nie ubywa. Cały czas te sześćdziesiąt dziewięć litrów. No i w ogóle tak jak było mówione w poprzednim odcinku, albo dwieście pięćdziesiąt wyświetleń, albo trzydzieści łapek w górę i kręcimy następny, nie? Żeby, żeby to już była zasada wiadomo na kanale. W ogóle nie lubię, jak jest coś niedotrząśnięte. A tutaj trzeba poprawić wtedy. W sumie nie wiem, jak ja to tam z grabiareczką załatwię. Ona jest taka dziwna trochę. Tu następny omijak. Ja tych omijaków co narobię. Nie bierze po całości dwóch, dwóch wałków spod rotacyjnej. No i ogólnie z tego co widzę, to ta seria w czterech minutach się wyrabia, to kurde, tak fajnie, bo jakby ona zadymiła. Ale nie, satura opuszczę. No tak. Może to nie, nie za ciekawie wygląda, ale na miniaturkę będzie bomba. Teraz sobie chudy wyłączymy taką starą, sprawdzoną metodą. I zrobimy sobie screenshota. Tylko musimy tak ładnie ustawić, żeby to wyszło tak ładnie na miniaturce. Teraz jakaś gałązka nam tu lata w pośrodku ekraniku. Dobra, ja wiem, ja jeszcze lepiej ją ustawię. Miałem nadzieję, że będzie lepiej. Dobra, nie, tak średnio lepiej, ale może jednak. O, chociaż on będzie cudowania z tą... Dobra, taka będzie ładna i tyle. Teraz cofnijmy sobie ekranik. Włączmy sobie chudy, żeby nie było. I robić dalej można. No i co ja miałbym jeszcze wam powiedzieć? Suby lecą. To jestem, z tego jestem zadowolony. pięćdziesiątka piątka ma realną moc, tak jak na pięćdziesiątkę piątkę przystało, czyli czterdzieści pięć koni.
I chyba, chyba, no na pewno nie chyba, tylko na pewno ona zostanie u nas na farmie, bo mi ona się podoba. Nawet, może dopiero ją zauważyłem, ale serio nam się podoba mega. To tak kopci, że... Znaczy nie, nie podoba mi się, że kopci, tylko po prostu kop, kop, po prostu kopci się, a żebym teraz dał. Po prostu zajebista jest, powiem wam. Tak kopci trochę, że, że przez, do kabiny to miałoby wlecieć, dlatego sobie zamknijmy, grałem realnie. Ona piszczy chyba, dźwięki ma. Zamykanych drzwi, okien, okien. Okna w sześćdziesiątce. Szyby. Kurde. Powiem wam, że nudno jest samemu nagrywać. Dopiero, że w następnym odcinku już ktoś będzie. Znaczy ja wiem kto, ale nie będę zdradzał na razie. Chociaż może by się zmieniło to. Dlatego lepiej nie mówić. I mamy le- lekkiego laga. Już nie mamy jednak. No i co, już końcówka praktycznie. Będzie przetrząśnięte ładnie. Teraz niech se przesz-, prze-, przeschnie. Przeschnie, żebym teraz dał, dać chciał. Przeschnie sobie. Zgrabimy sobie też pięćdziesiątką piątką. I powiem wam w sumie, gdybym jej nie zauważył, to bym kupił pewnie jakąś sześćdziesiątkę, którą już miałem w modach. Ale wybrałem ją z racji tego, że no jest tutaj ładnie zaprogramowana, że tak powiem. Ale powiem wam jeszcze dlaczego, dlaczego chciałem kupić właśnie sześćdziesiątkę. Kupić chciałem sześćdziesiątkę z racji, iż te maszyny takie jak ten pająk właśnie, który miałem w planach zakupić, tylko no ta maszyna wymaga dwadzieścia pięć koni, no a ja bym przecież nie zakładał takiej maszyny do tego, do tego Fendta, którego mamy na farmie, czy New Hollanda, bo to by była gruba przesada z końmi, koniami, końmi mechanicznymi, jak się domyślić idzie. No i co, i my sobie zrobimy ostatniego screena i, i możemy się żegnać, nie? Wyłączymy sobie ładnie chudy. Dobra, screen zrobiony. I ja bym wam chciał bardzo podziękować, jeśli ktoś dotrwał albo przewijał. Najważniejsze, że ogląda ten moment. No i nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subka, jeśli tego nie robicie. No i miłego komentarza. No i dzięki wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć.